Alleluja, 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 alleluja.
Szokujące wieści znów podają media. Na naszych oczach za tragedią tragedia, wielka woda zalewa okolice, zniszczone domy, pola, ulice. Wybuchają góry, spadają samoloty. Poza tym wszyscy miewamy kłopoty, chociaż problem nie jest równy problemowi. Jak tutaj żyć? Każdy się głowi, ulepieni z jednej gliny, wiele nas łączy. Chociaż czasem boli, życie się nie kończy. Ja tam sztywno obstawam przy tym będę, że nasza opowieść się zakończy happy endem, bo Bóg jest dużo lepszy niż myślimy. Nie zawiedziemy się, gdy Jemu zawierzymy. On jest silniejszy niż potężne fale. Nasz Pan, Król, włada doskonale. Jest tylko jedno ale. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja.
Dzięki Bogu nadzieję mam i wierzę, stanę na skale, ze światem się zmierzę. Bywa, że upadam, lecz ważne, że wstaję. Cieszę się, że znów szansę dostaję. Większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie, więc nie mów pas. Zamiast narzekać, posłuchaj człowieku, bo ta prawda znana jest od wieku.
Chrystus zmartwychwstan jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych powstać i z Panem Bogiem królować. Alleluja. Chrystus zmartwychwstan jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych powstać, z Panem Bogiem królować.
Aha,
Alleluja. Od dnia radosny pełen chwał, Jezus Chrystus z grobu wstał, nam zmartwychwstania przykład dał. Cieszmy się wierni, tak chce Pan, za winy nasze okup dan, skończył się już niewoli stan. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan Jezus na krzyżu dzieła zbawienia dokonał, umarł i zmartwychwstał, grzech i śmierć pokonał. I to jest wierzchołek skały, którą jest On sam. Niesamowity jest Chrystus Pan. On jednym słowem legion demonów wygania, w nim ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. Niebiańskim chlebem On i wodą życia, ucieczką naszą i twierdzą nie do zdobycia.
Chrystus zmartwychwstanie,
Halo, ziom. He, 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 he.
Nam na przykład danie.
Iż mamy z martwych powstać,
Iż mamy z martwych powstać, z Panem Bogiem królować. Alleluja. On rządzi światem teraz i wiecznie. I teraz i wiecznie. Alleluja, alleluja. On rządzi światem teraz i wiecznie. I teraz i wiecznie. Alleluja, alleluja. On dniu radosny pełen chwał. Dziś Jezus Chrystus z grobu wstał, nam zmartwychwstania przykład dał. Cieszmy się wierni, tak chce Pan, za winy nasze okup dan, skończył się już niewoli stan. O, alleluja, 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 alleluja.
Wszystkim wszystkiego najlepszego. Niech Chrystus zmartwychwstaje. Pozdrawiam.